Dzień dobry słoneczka, z tej strony ciotka Irse, witam Was na moim i Samca Alfa kanale. We wtorkowym szybkim przeglądzie, tak słuchajcie, dostaliśmy aktualizację do naszej ukochanej gry, która w ogóle nie powoduje niestrawności i bólu głowy, czyli do The Simsów. Tak, do The Simsów. Głupio to zabrzmiało. Chodzi oczywiście o The Sims 4. Chciałam powiedzieć 2, ale takie marzenia, no to chyba nie dzisiaj. W każdym razie, co dostaliśmy w tej dostawie? Otóż dostawa, aktualizacja, no poza tam naprawą wielu błędów, które, no cóż, mam nadzieję, że nie przysporzą kolejnych, dostaliśmy wydarzenia Przytulna Uroczystość, która będzie polegała na tym, że będzie wykonywało się zadania związane z różnymi krajami i tradycjami w naszym realnym świecie. Ciekawe, jak to rozwiążą. Podejrzewam, że to będzie przełożone na Simsy, ale fajnie, fajnie, no nie powiem. Na przykład, kto wie, może będziemy mieć dzielenie się opłatkiem. Kto wie. W każdym razie to jest dość podobne do tego, co już mieliśmy z Mrocznym Kosiarzem. Wykonujemy właśnie interakcje, różne misje i dostajemy nagrody. I w tym tygodniu, bo to będzie trwało 3 tygodnie, dostaniemy wieniec i żywopłot. Ale to nie wszystko, bo słuchajcie, dostaliśmy jeszcze darmóweczki w kasie i darmóweczki w trybie budowania. No to co? Idziemy oglądać. Dobra, słuchajcie, mamy naszą simkę, no i tak dostaliśmy ponoć nakrycia głowy. Dlaczego to mi cały czas pojawia się jako nowe, to ja nie wiem. No ale w każdym razie dostaliśmy nakrycia w głowy, już ich szukamy. Mega jestem ciekawa, co to będą za nakrycia głowy. Ponoć wszystko jest inspirowane Rumunią, tak? No kurczę, no. Widzicie tutaj jakieś nakrycia głowy inspirowane? O, jest! O matko, jakie to jest ładne! Słuchajcie, taka wiejska sielanka, no to jest ładne. To w ogóle wygląda jak mój, cóż, moja chustka, którą przywiozłam sobie z gór dawno, dawno temu. Bardzo, bardzo ładne, ładnie wykonane. No i po prostu ładne, no co tu więcej powiedzieć, no jest ładne, a ja muszę wolniej po prostu przerzucać, bo powinna być jeszcze jedna. Tak, korzystam ze ściągawki, żeby nic nie ominąć, ale to na pewno będzie tutaj. Czy to raczej będzie na włosach? O, być może będzie na włosach. Dobra, lecimy, bo się mi tutaj coś zaznacza, ale ja powiem wam, te zaznaczania w Simsach to ja temu tak nie do końca wierzę. No, lecimy, lecimy, lecimy. Jak tak od razu tutaj szukam, to powiem, że między innymi jedną z nagród za te wyzwania będzie na telewizor jako ramka. I powiem wam, to jest po prostu genialne. Telewizor ramka, który doszedł w kolekcji, no jest już takim moim trochę must have.
No ale wydawać 25 zł dla samego telewizora ramki, no to tak średnio. No i patrzcie, nie mogę tego po prostu znaleźć. No to ja może tak powinnam okulary zmienić. Jest taka szansa, może to będzie... Nie no, włosy mieliśmy, nakrycia głowy, dekoracje? W sensie ten? Bo powinna być jeszcze taka jedna chustka wiązana pod spodem, pod gardłem? Nie wiem, jak to inaczej nazwać, ale tak. No, słuchajcie, ja tu pogrzebię, ale tak, żeby wam głowy nie zawracać, no to zrobię pauzę w nagrywaniu. Okej, słuchajcie, mnie chodziło o tą konkretną, która dochodzi w dodatku bodajże razem raźniej. Tylko kwestia jest taka, że po prostu ja jakby swoje większość newsów i pewnych informacji biorę ze strony community, tam The Sims i tak dalej. Kwestia jest taka, że nie wiem, czy tu doszły kolory, czy co, bo tam wstawili właśnie zdjęcie tej chustki, a że ja nie za bardzo z kasem, no to wyszło śmieszkowo. Wyszło śmieszkowo, ale tak, to już było, doszło to. Doszła ta chustka i doszły dwa nowe ciuszki. Tak, dwa nowe ciuszki, słuchajcie. Płaszczyk na całe ciało, z tego co mi się tam wydaje. Pokażcie tutaj ten płaszczyk. Znajdź tu teraz, człowieku. O, jest! Jest, nie ten. Słuchajcie, bardzo... Buty jakieś zmieńmy. No matko kochana, przecież dziewczyna zmarznie zaraz. No te? Dobra, pasują, może być. Taki płaszczyk jest mega ładny. Powiem wam, naprawdę jest mega ładny. No, takie trochę lata 20. można powiedzieć. W wielu różnych kolorach. I teksturka jest całkiem ładna, i guziczki zmieniają kolor i mam wrażenie, że one się lekko błyszczą, co jest fajne. O, mój kolor. No, całkiem, całkiem. Ej, jest okej. No i sukienka. Sukienka rzeczywiście przypomina tak troszeczkę, no można powiedzieć, że tereny bliżej Drakuli, ale też jest piękna. Słuchajcie, naprawdę ona jest bardzo ładna, taka tradycyjna, elegancka. No, powiem wam, że chyba nawet jakąś artystyczną simkę chętnie w tym zobaczę. Ale to jest po prostu, ten płaszczyk jest bardzo, bardzo ładny. Trochę mi pasuje tak do tego lotniskowego szyku bodajże. No ale słuchajcie, to nie wszystko. Dostaliśmy jeszcze dwa przedmioty w trybie budowania. No to co, przenosimy się. Dobra, słuchajcie, mamy dwie takie urocze rzeczy. Pierwsza to jest interaktywna i można sobie zrobić własne kakałko. Tak, słuchajcie, kakałko, inne gorące czekolady, inne tego typu pyszności. Zaś druga to jest stojak na kocyk i kołdry. Taki wieszaczek można powiedzieć. Zaraz zobaczymy, czy to też jest interaktywne. Nie, to jest pierdółka. Ale tutaj, słuchajcie, zobaczcie, wegańskie, ten uzupełnij wegańskim gorącym. Nauka o tradycjach. O, to jest właśnie to, o czym my rozmawialiśmy. No to mamy gorące kakałko, różnego po prostu, no różnych rodzajów. No, a to myślałam, że czekolada też będzie. A nie, na czekoladę to co innego jest. Co ja w ogóle jej kazałam zrobić?
Kakao z piankami, no i pycha. No i słuchajcie, no i można tego typu rzeczy robić. Aha, ona tam no, robi różne rzeczy, rozmawia z samcem. I powiem Wam, że jak dla mnie, jak zawsze, ja jestem na tak, bo nie oszukujmy się, to są rzeczy darmowe. A darmowe nie tuczy. No chyba że mówimy o kakałku. No, kakałko. No ale nadal pamiętajmy, darmowe nie tuczy. A to jest jeszcze od IE. Słuchajcie, jak chodzi o wszelkie naprawy, no to ponoć naprawili, cóż, opcję randki w Zjedzmy na mieście, żeby wszystko po prostu tam zaczęło działać, no i że nie będą się te simy wycofywać z interakcji, jak będzie ta randka w tej restauracji. Jeżeli chodzi o życie i śmierć w nowym, no cóż, niejaki Najon Widmo otrzymał wreszcie właściwą cechę mroczne pochodzenie. Okej, dla mnie spoko. No i włosy syren nie będą już ucięte w trybie stwórz Sima. Nie trafiłam na to, ale no nie oszukujmy się, jak ja siedzę w trybie twórz Sima. No. Oczywiście też, no cóż, mają się pod schodami. Z dodatku śnieżna eskapada, przygoda dżungli, wyprawa na Batu pojawiać podpierające je ściany. No ciekawe, ciekawe. No i słuchajcie, no wiele takich drobniutkich błędów naprawili. Łącznie z tym, że ponoć naprawili błąd, no cóż, powodujący zawieszanie się gry podczas działania pewnych modyfikacji. Trafiłam na to. Jak najbardziej, słuchajcie, trafiłam na to i nawet gra mi się wyłączyła, a nie zapisałam, no cóż, domku, nad którym pracowałam. Boli, boli, słuchajcie, bardzo, ale to też uczy, żeby po prostu częściej zapisywać i tyle. No nic, słuchajcie, mam nadzieję, że ta aktualizacja przypadnie Wam do gustu, wprowadzi Was już w klimat nadchodzących świąt, o ile my w naszym pięknym kraju możemy mówić klimat nadchodzących świąt, bo ja osobiście zastanawiam się, no cóż, jaka awantura będzie w tym roku i o co. No ale to zobaczymy, słuchajcie, ja tam u mnie się święta zaczynają po tym, jak rodzina po prostu wyjdzie i pojedzie. Przykre, smutne, ale takie prawdziwe. No nic. Odnośnie
Shuna?
speedbuilda, który miał się dzisiaj pojawić, pojawi się. Może nie dzisiaj, bo wskoczyła aktualizacja, ale w każdym razie bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania i komentowania. Mam nadzieję, że się Wam dzisiaj podobało i nie zapomnijcie o dzwoneczku, by być na bieżąco z tym, co wrzucamy z samcem na kanał. A na dzisiaj to tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy jesteście na tak, jeżeli chodzi o takie mini aktualizacji. Ja Wam powiem, że brakuje mi jednak, żeby było troszeczkę więcej rzeczy dla dzieci i samców. Ale te będzie można zdobyć jak najbardziej, biorąc udział w świątecznym wydarzeniu. No nic, trzymajcie się, buziaki, pa pa!